Coraz częściej w przestrzeni publicznej pojawiają się opinie, że w roku 2026 wykuwany będzie nowy porządek świata. Dziś pod dachem Akademii będziemy rozmawiać o tym, czy nowy porządek czeka także Polskę. Państwa i moim gościem jest profesor Krystian Dudek z Akademii WSB. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, czy możemy już mówić o wielkiej rewolucyjnej zmianie w polskiej polityce? Mianowicie myślę o tym, że na dwóch politycznych biegunach nie ma już Kaczyńskiego i Tuska, ale jest Tusk i Nawrocki.
Trochę tak, bo Karol Nawrocki bardzo zmierza w tym kierunku, żeby on się stał tym biegunem. Wiemy, że ma apetyt na to, aby w Polsce był ustrój prezydencki i w zasadzie zachowuje się tak, jakby ten ustrój już zapanował. Natomiast to nie jest takie proste. W Polsce, żeby być biegunem, trzeba mieć też wsparcie w postaci partii.
No, przed wyborami miał wsparcie w postaci PiSu.
Tak, ale trzeba mieć swoją partię. On swojej partii nie ma, a Jarosław Kaczyński tej partii nie odda. A to, jak trudno w Polsce zrobić partię, która przeżyje te choroby wieku dziecięcego, przekonuje się teraz choćby Polska 2050, która ma naprawdę problemy w dojrzewaniu i nie dojrzała. Podobnie miał Palikot, podobnie miał Kukiz, także zobaczmy, trzeba naprawdę się mocno okopać, zahartować i dopiero wtedy można myśleć o tym, żeby zostać biegunem. A druga sprawa, na prawej stronie no, te bieguny się mocno rozjeżdżają, bo tam się sporo dzieje. Mówię nawet o dwóch konfederacjach.
Czyli co powinien zrobić teraz Karol Nawrocki? Puszczać oko? Czy faktycznie samemu coś budować?
Ja myślę, że Karol Nawrocki to jest taka jego pierwsza część kadencji, kiedy on trochę obserwuje, zaznacza, trochę się nawet, mam wrażenie, stroszy, jeżeli możemy takiego kolokwializmu użyć, natomiast obserwuje się, wdraża. Nie można mu odebrać tego, nawet najwięksi wrogowie, że odnalazł się w roli doskonale. Ma charyzmę, nie boi się wystąpień, idzie do przodu, rozpycha się łokciami, zgromadził w swojej kancelarii parę osób, które potrafią mu doradzić, ale też jak słyszymy, nawet w Pałacu Prezydenckim są pewne tarcia, konflikty, wyścig o to, kto jest bardziej i kto jest bliżej. Więc to widać, też musi dojrzeć.
Kohabitacja zawsze jest trudna. W tym przypadku jest szansa, że w ciągu najbliższych miesięcy zmienią się relacje na mały pałac, duży pałac na tej linii?
Tylko tam, gdzie będzie to absolutnie konieczne. Ja niestety się nie łudzę, bo to jest tak, że nawet jeżeli wydaje się nam, że jest jakiś wspólny mianownik, tak jak ostatnia dyskusja o tym, Czy przystąpić prezydent powinien do tej, czy podpisać udział w Radzie, którą zaoferował Trump. Nagle się okazuje, że może prezydent nie wypowiada się bardzo ostro, ale jego otoczenie już mówi o tym tak, że proszę się spieszyć, proszę zagęszczać ruchy. Tam nie ma sympatii w tych wypowiedziach. Także moim zdaniem będzie raczej ostro.
Czyli tutaj się nie zmieni absolutnie nic.
Nie jest. Zresztą to szczerze mówiąc, to jest też na korzyść obu tych obozów i tych liderów. Donald Tusk woli przenieść dyskusję i zmarginalizować.
Ale wzajemne obrzucanie się błotem jest na korzyść?
No bo to jest troszkę tak, jak pewnie Państwo kojarzą z rynku naszego komercyjnego, jak dwa dyskonty robią reklamę, w którym jest taniej. I tak naprawdę one walczą między sobą i to jest dla nich super korzystne, dlatego że jak ludzie się zastanawiają, który jest najtańszy, biorą pod uwagę tylko te dwa.
Okej, tylko tu jest ta różnica, że jak dwa dyskonty walczą ze sobą, to jeden z nich mówi, u mnie jest taniej, to jest moja oferta i tym chcę przyciągnąć klienta. W tym wypadku mówimy o wyborcach, tyle że te dyskonty, duży i mały pałac, nie mówią u mnie jest taniej, tylko tam jest drożej.
A to jest w ogóle ten sposób retoryki, że my już nie weszli... Potem się widzi, czy już zaczyna się kampania. Ona trwa w zasadzie cały czas. Jak już nie mówimy, kto potrafi lepiej, tylko kto jest bardziej winien, prawda? To jest taki element takich finalnych rozliczeń. Natomiast tu chodzi o to, że w Polsce zaczęło się przenosić ta dyskusja i tak wyobrażać ludziom, że ona się toczy między właśnie dwoma pałacami. I wykluczane są inne środowiska, co jest dla nich korzystne. Więc i Donald Tusk na tym korzysta, że rozmawia tylko on z Karolem Nawrockim i Karol Nawrocki, który się buduje jako prezydent i jako taka opoka, wokół której będzie budowane środowisko prawicowe. Tam się nikt inny nie włącza i to jest na korzyść tych dwóch graczy. No bo jak siedzimy przy stole i gramy we dwóch, a chętnie usiadłoby jeszcze kilka osób, a nie ma już miejsca,
Strona rządowa używa określenia wetomat, jeżeli chodzi o prezydenta. No jest jedna ustawa, której zawetować nie można, ustawa budżetowa, no ale czytamy, że jak napisał Karol Nawrocki, podpisuje budżet, by chronić stabilność państwa i kieruje go do Trybunału Konstytucyjnego, by chronić przyszłość Polski. A więc prezydent mówi, że budżet jest słaby, krytykuje go, no ale z drugiej strony strona rządowa mówi, dobra, podpisał, to jest najważniejsze, znaczy, że budżet jest świetny, reszta to jest polityczny spektakl.
no to jest kolejna odsłona takiego pojedynku na krytykowanie się wzajemne i nie widzę szans na to, żeby w najbliższym czasie gdzieś ociepliły się te relacje, tym bardziej, że widzimy, że bardzo trendują nie tylko w Polsce, ale i w Europie prawicowe i skrajne klimaty. I teraz w Polsce mamy niestety trochę taki wyścig, kto jest bardziej radykalny i bardziej prawicowy. Nawet do tego stopnia, że w pewnym momencie miałem wrażenie, że Jarosław Kaczyński wszedł to, gdy była konwencja w Katowicach i i zaczął mówić, że Polsce zagrażają Niemcy i Francja. To już było takie wejście w buty Brauna. Natomiast ucieszyło mnie ostatnio to, że Jarosław Kaczyński jasno i prosto określił, że on z Grzegorzem Braunem nie zamierza siadać do stołu i nie zamierza z nim współrządzić, bo to jest faktycznie człowiek o poglądach nieakceptowalnych i to, co wyraża. Natomiast z drugiej strony pragmatyzm, wiemy, na czym polega w polityce, że jak braknie trochę szabel, to trzeba będzie się jednak jakoś zaprzyjaźnić.
2026 rok rokiem dalszych rozliczeń? Jeżeli możemy faktycznie mówić o rozliczeniach, no bo to znów nie brak opinii, że to spektakl, a nie realne rozliczenia. Czy ludzie już mają troszeczkę dosyć? Wystarczy wejść na media społecznościowe, żeby zobaczyć, no po co mówicie o rozliczeniach, skoro nie rozliczacie?
Tak, i to moim zdaniem Koalicja Obywatelska i w ogóle obóz rządzący przespał strasznie, bo to jest trochę tak, że jak my mamy na coś apetyt, mamy na coś ochotę, na coś czekamy i tego nie ma, czekamy jeszcze, jeszcze, ktoś nam mówi bądź cierpliwy, ale czekamy za długo, to w końcu odpuszczamy. Przestaje nas to aż tak emocjonować, bo te emocje z czasem po prostu, no czas leczy rany, czas wygasza te emocje. I moim zdaniem Koalicja Obywatelska to przegapiła.
Ale dała coś w zamian? No bo jeżeli mamy na coś apetyt, to i tego nie ma, zamawiamy coś innego, tylko że tutaj z tego zamówienia chyba niewiele wynika.
No właśnie nie dała niczego w zamian. I problem jest, tak jest. Niewiele wynika i tak samo jak mamy te 100 konkretów, które jest niezrealizowane. Zresztą szczerze mówiąc, jak ja analizuję hasło wyborcze, czy taki hashtag rządowy, robimy, nie gadamy, to jest w ogóle zaprzeczenie jakiejkolwiek idei marketingu i zasadom marketingu. Bo to jest tak, jakby powiedział lekarz, że żyjemy, nie oddychamy. Nie da się w marketingu robić i nie gadać. Trzeba odpowiednio gadać. My możemy sobie to przykrywać jakąś taką, bym powiedział, ekwilibrystyką, jakąś taką figurą. Natomiast faktycznie ludzie, wydaje mi się, w Polsce za mało są poinformowani o tym, co się dzieje, dlaczego, a co się nie dzieje i dlaczego. Samo to, że nawet Zielony Ład, który wystarczyłoby puszczać w internecie spoty, które poprzedni rząd emitował i zachęcał do Zielonego Ładu rolników, a teraz rolnicy stoją po stronie Prawa i Sprawiedliwości. I rząd, mając takie asy w rękawie, takie karty na ręce, nie potrafi nimi zagrać.
Dużo jest takich błędów. Myślę tutaj, jeżeli o tym rozmawiamy, mnie cały czas do głowy przychodzi zapora na polsko-białoruskiej granicy, obrazki, które doskonale pamiętamy, celebryci, którzy tam się pojawiali, politycy, którzy tam się pojawiali, a teraz dokładnie ta sama zapora, która była problemem, jest wielkim sukcesem.
No bo to jest trochę tak, że dzisiaj w polityce...
Ludzie nie pamiętają, kto budował zaporę?
<clears throat> Tak, w polityce dzisiaj nieważne jest, kto ma rację, ważne, kto ma narrację. No i mam wrażenie, że my mamy nieustannie taką walkę na to, kto lepiej opowie, kto umiejętniej. A w wyborach też wygrywa nie ten, kto jest lepszy, nie ten, kto ma nawet lepszy program, tylko kto lepiej go nam sprzeda, kto go nam lepiej opowie. Natomiast wchodzimy w taką fazę tej kadencji, kiedy ludzie zaczną liczyć wprost, ile mamy w portfelu, czy się zmieniło.
Albo wygra się wybory portfelem, albo wygra się wartościami. Na przykład Braun zdecydowanie bazuje na wartościach, tak?
Wartościach.
Natomiast jeżeli obecny rząd nie przepracuje tego i nie nadrobi pewnych zaległości, to naprawdę może być ciężko, bo nawet jeżeli zgodnie z sondażami wygra, to sam nie utworzy rządu.
Mówimy między innymi o rozliczeniach. Rozliczeniami zajmuje się oczywiście Ministerstwo Sprawiedliwości. 2 lata rządów koalicji, 2 ministrów sprawiedliwości, trzeci rok, trzeci minister? Czy to już jest ten strzał w dziesiątkę, Waldemar Żurek rozliczy wszystko?
Nie, myślę, że nie będzie. No właśnie, czy rozliczy, to się zastanawiam, natomiast i tak lepszego drwala nikt nie znajdzie, tak mi się wydaje, dlatego że minister Żurek faktycznie doskonale uzupełnił takie braki ze strony Platformy Obywatelskiej jeszcze wtedy. Mianowicie takie mówienie delikatnie, mówienie na okrągło, ludzie oczekiwali konkretu, takiego mięsa, bym powiedział. I on trochę jest w takim stylu. On wychodzi, mówi prosto, on pokazuje, że się nie boi. No oczywiście jak spojrzymy, jaką on ma historię i jak czuł, że mu dokuczano wcześniej, a dokuczano mu, no to ma też motywację. I wydaje mi się, że ten moment, kiedy do rządu z mocniejszą pozycją wszedł Sikorski jako wicepremier i Żurek, to od tego momentu Platforma złapała oddech. To pozwoliło też uzupełnić ten wizerunek Donalda Tuska o takie wartości, na które czekali jego wyborcy. Tylko ja mam wrażenie, że ci wyborcy nadal nie są syci i są głodni tego, co było obiecane.
Co może wywołać największe tsunami polityczne w Polsce? Coś, co przewróci absolutnie wszystkie stoliki.
Myślę, że nie zdarzy się to tsunami z tego powodu, że wszyscy są przestraszeni, bo spójrzmy na prawą stronę. Nikt z PiSu nie odejdzie, bo nie ma już przestrzeni za bardzo na nową partię po prawej stronie, która by rozepchała się między dwiema konfederacjami a PiS-em. Więc PiS moim zdaniem będzie zmierzało w kierunku utworzenia takiej federacji frakcji. I zastanawiam się tylko, czy były premier Morawiecki zostanie jakoś uspokojony na przykład stanowiskiem wicepremiera, no bo jednak on ma naprawdę też sporą grupę ludzi, którzy są za nim. Z drugiej strony
Zostanie uspokojony stanowiskiem premiera, czyli wicepremiera?
wicepremiera, myślę.
Okej, tylko w jakim rządzie? Bo na razie <laughs> jeszcze chyba nie ma na to szans. Przyszłe wybory bardziej na prawą stronę? Tak pan ocenia?
Wydaje mi się, że tak. No, patrząc na sondaże, po prostu Koalicja Obywatelska w tej chwili nie ma z kim utworzyć tego rządu.
Ja widziałem dzisiejszy albo wczorajszy sondaż, który wrzuca Koalicja Obywatelska z prawie 40% poparciem.
No i zapytałbym, kto ten sondaż robił, kto go publikował, ale to mówię trochę tak z uśmiechem. Natomiast jak się spojrzy uśredni się te sondaże, to widać, że na razie mamy Koalicję Obywatelską, która zyskała po tym połączeniu. Do tego dojdzie Lewica, ale to nie wystarczy, żeby stworzyć rząd, więc raczej prawa strona się do tego szykuje. Inna sprawa, że łatwiej krytykować, tak? I zawsze łatwiej w tych czasach trudnych z opozycji startować. Natomiast z drugiej strony, jak spojrzymy na na to, co mogłoby być tsunami, no mogłoby się zdarzyć tak, że ktoś odejdzie z koalicjantów rządzących i rząd się załamie.
W ogóle możemy mówić jeszcze o koalicji 15 października, 13 grudnia, jak kto woli.
No właśnie.
No bo mnie coraz trudniej się patrzy na ten twór jako na realną koalicję.
No tak, to jest zresztą taka polska tradycja, że jak jest kilka podmiotów, które mają się dogadać, to będą kłopoty. Oj, będą kłopoty. Natomiast mnie się też wydaje, tak jak powiedziałem, że do tego tsunami mogłoby dojść, tu teoretyzuję, natomiast nie dojdzie dlatego, że na przykład Polska 2050 nie zrobi żadnego ruchu, bo wie, że albo oni dojadą do końca kadencji, czekając, że może się zdarzyć coś, co im da nagle punkty i się podniosą, albo po prostu się rozlecą, dlatego że tam naprawdę
Czy można zaryzykować stwierdzenie, że chęć bycia u władzy,
chęć przetrwania, chęć przetrwania.
chęć przetrwania usprawiedliwia to, że nam się nie podoba w tej układance, ale lepiej być tutaj niż...
A że akurat w układance takiej, ale no bo jeżeli by odeszli, to tak naprawdę oni przepadają. Te 2%, które mają w sondażach, no absolutnie, oni się sypią, wychodzą, nie mają prawa głosu, nie uczestniczą. Przecież polityka polega na tym, że dążymy do tego, żeby współrządzić. I nagle nawet to nam wypada. Jesteśmy małą partią, której spadł sondaż do 2%, której lider pięknie się zapowiadał, bo jednak trzeba przyznać, że Szymon Hołownia potrafi ładnie mówić, jest elokwentny, no ma pewne talenty. Natomiast po zderzeniu z taką polską polityką, no okazało się, że no wolałby wyjechać za granicę. A to, co się zdarzyło ostatnio, kiedy on faktycznie się troszkę pogniewał, mam wrażenie, na partię i chciał znowu wrócić, jednak nie, wylogował się z jakichś obrad, to pokazuje, że na pewno w Polsce 2050 nie jest nic poukładane jak należy.
Dzisiaj rozmawiamy o polskiej polityce, na którą oczywiście wpływ ma zagraniczna. Dla polskiej polityki wybory na Węgrzech będą kluczowe dla tych rozliczeń, o których mówiliśmy.
Czy będą kluczowe? Nie sądzę, bo gdyby rozliczenie miało iść dynamiczniej, to by to się działo, więc tu nie widzę przestrzeni. Ewentualnie to jest do rozgrywania temat związany z panem Romanowskim, ministrem Ziobro. Oczywiście to może zmienić pewien układ sił, a ten kontekst no, dużo powoduje. My widzimy też i myślę, że wielu Polaków to też wyraża już, że ta nasza wiara w to, że Ameryka jest takim stróżem pewnego porządku, takiego zachodniego, skończyła się ta epoka. My naprawdę musimy się obudzić i uznać, że my się budzimy w nowej epoce. Putin chce swoje, Trump chce swoje.
Trump chce swoje.
Za chwilę odezwą się Chiny, które powiedzą, a dlaczego my byśmy nie mieli chcieć, tak? Też one działają po cichu, ale robią swoje. Więc wydaje mi się, że musimy naprawdę... No budujące było to, że w Davos Trump powiedział, że nie będzie próbował militarnie podbijać Grenlandii, chociaż szczerze mówiąc, jak ja słyszę, że mówi coś Donald Trump, to się zastanawiam, czy to będzie aktualne jeden dzień, 2 dni, czy może tydzień.
Grenlandii.
Za chwilę powie, że źle to zrozumieliśmy.
Czy to będzie aktualne jeszcze, jak będziemy emitować dzisiejszy odcinek?
Dokładnie tak, dokładnie tak. Natomiast widać, że Europa po prostu musi się zebrać w sobie i postawić pewne warunki, bo to, że były wysłane wojska, chociaż symbolicznie, ale rozstawione na Grenlandii w miejscach, gdzie miałyby lądować wojska amerykańskie, no jednak trochę Trumpa przystopowało.
Natomiast no, to jest też dylemat tego, co my mamy teraz zrobić w obliczu działań Trumpa, które jednak w jakiś sposób też umniejszają NATO, ONZ-owi. No naprawdę przed nami jest bardzo, bym powiedział, trudny rok, w którym wiele się może zdarzyć. I bardziej na arenie międzynarodowej niż naszej, bo na naszej to będzie typowa polska przepychanka, złośliwości, kuksańce. Natomiast ostra, że tak powiem kolokwialnie, jazda zacznie się w kolejnym roku.
I o tej ostrej jeździe będziemy rozmawiać z profesorem Krystianem Dudkiem w przyszłym odcinku Pod dachem Akademii. To będzie druga część dzisiejszej dyskusji, a dziś to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję panu.
Dziękuję uprzejmie.